Prezesa o zabranie głosu, takie w miarę krótkie. Bardzo proszę do mikrofonu.
Ja mam dość donośny głos, ale...
Wszystko jest nagrywane. Oszczel pana profesora nagrywane.
Dobrze, my też nagrywamy wszystko. Dzień dobry Państwu. Bardzo miło mi Państwa wszystkich tutaj przywitać, ze względu na to, że Państwo powiększacie liczbę osób, które odwiedziły nas na brzegu Wisły. Mieliście Państwo okazję zobaczyć, jak do nas dojechać. Mieliście Państwo zobaczyć fragment Wisły i fragment tego nabrzeża razem z naszym ogrodem. Widzę, że tutaj temat tej sesji jest bardzo szeroki, bardzo rozległy i bardzo ważny, ale ja jako działkowiec muszę reprezentować osoby, które są tutaj ze mną, czyli także Państwa, bo reprezentuję tutaj społeczność, nie tylko lokalną, nie tylko dzielnicę, ale także miasto i kraj, i zagranicę, ponieważ tutaj nas odwiedzają ludzie również z zagranicy. Takim wąskim tematem, który tutaj był poruszany, to było czystość małych dopływów Wisły. Ta spontaniczność oczyszczania tych brzegów, w ogóle tej rzeczki Dłubni, którą mamy, wyszła od nas, znaczy wyszła od młodych, młodych działkowców i młodych mieszkańców Nowej Huty, którzy chcieli poznać Dłubnię, poznać Wisłę i płynąć. No była troszeczkę zanieczyszczona, myśmy spontanicznie zorganizowali oczyszczanie przy dużym udziale właśnie MPO, które nam dostarczyło to wszystko. Ukłony w kierunku MPO i mamy taką cichą nadzieję, że za każdym razem, kiedy taka akcja będzie, Państwo nam pomożecie. Chcę Państwu powiedzieć, że z miesiąca na miesiąc te apetyty na sprzątanie u nas są coraz większe. Chcemy coraz szerzej iść, coraz dalej, a efekt tego sprzątania to jest to, że w przeciągu 2 miesięcy tą rzeczką małą Dłubnią przepłynęło ponad 500 kajakarzy, którzy pływali. Nie z Krakowa, nie tylko z Krakowa, nie z Nowej Huty, ale z Polski, z Gruzji, Ukrainy, Węgier, Francji, Włoch. I tą rzeczką, dopływając do Wisły, dopływając tutaj do naszego ogrodu, pokazywaliśmy nasze miasto. Pokazywaliśmy to, czym my dysponujemy. Zachwycamy się za granicą, a tutaj pod bokiem mamy coś fantastycznego i wszyscy o tym wiemy, zwłaszcza wiedzą ci młodzi ludzie, którzy za mną stoją, bo oni mają bardzo duże parcie na to, żeby to wszystko, co mamy, wykorzystać. Państwo zarządzacie, Państwo decydujecie o pewnych sprawach, ale finalnie to wszystko konsumują ci młodzi, którzy tam przyjeżdżają z dziećmi, ze swoimi rodzicami, tam odpoczywają, tam chcą pływać, tam chcą być na takich ogródkach, do tych miejsc chcą dojeżdżać rowerami czy komunikacją, której niestety tutaj w tym rejonie nie mamy, której nie mamy tu w tym rejonie. A chcę Państwu powiedzieć, że od czerwca do sierpnia, zgodnie z naszym monitoringiem, który jest tutaj zamontowany na naszym ogrodzie, mieliśmy około 30 tysięcy osób, które nas odwiedziły.
W weekendy mamy od 1,5 do 2 tysięcy osób, które tu przyjeżdżają. Najlepszy przykład, jak Państwo przyjeżdżacie przez most, to widzicie, że całe tutaj to nabrzeże jest zaparkowane samochodami, wszędzie, gdzie tylko można. Nasz postulat jest taki, żeby jak najmniej samochód przyjeżdżało tutaj, ale do tego potrzebujemy ścieżek rowerowych. Do tego potrzebujemy komunikacji, która by ich dowoziła. Mniej samochodów będzie, więcej sportu, więcej rekreacji i więcej osób tutaj. Z tego co wiem, to znaczy wiem, że Państwo odwiedzacie takie ogrody, bo macie swoich znajomych też na ogrodach. Mało tego, z tego co wiem, to radni mają też działeczki. To jest fantastyczny wypoczynek i rekreacja. W dobie teraz tej niesamowitej cywilizacji, tego pędu ku elektronice, ku tym wszystkim nowym rzeczom, jest powrót do tradycji, do ziemi, do wypoczynku, do wspólnego spędzania czasu. Dlatego mam taką prośbę w imieniu tych młodych, którzy nas naciskają, starszych, żeby im to umożliwić, ten dojazd, tą rekreację, ten wypoczynek, żebyście Państwo też się pochylili nad tym. Są bardzo ważne te zlewnie, te wszystkie inne rzeczy, które świadczą o czystości rzek, wszystkich dopływów, ale ta rekreacja, ten wypoczynek, to co jest potrzebne nam po pracy, jest też bardzo ważne. Dziękuję bardzo.